Cześć, witajcie, z tej strony Magda. Dzisiaj kontynuacja serii jak edytować zdjęcia najprościej przez przeglądarkę, przez darmowy program, który używamy właśnie w przeglądarce internetowej PIXLR. I dzisiaj będzie wprowadzenie, a więc tak, wchodzimy sobie na stronę PIXLR, mamy już tutaj założone konto. Konto trzeba aktywować kodem, który przyjdzie nam na maila. I teraz tak, z lewej strony mamy właśnie taki panel historia, utwórz nowy, szukaj, otwórz zdjęcie, załaduj. Zaczniemy sobie od utwórz nowy. Zobaczymy, jakie mamy możliwości tworzenia tutaj zdjęć, tworzenia nie tyle zdjęć, co projektów w tym programie. I tutaj mamy różne możliwości. Tutaj program nam podpowiada, aplikacja nam podpowiada właśnie, jakie możemy sobie rozdzielczości wybrać. Jeżeli chcemy na potrzeby nasz, naszej strony internetowej z pełną rozdzielczością, to tutaj może być tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. Jeżeli potrzebujemy, mamy bloga, który dobrze się prezentuje, jeżeli mamy kwadratowe zdjęcie, to tutaj jest właśnie tysiąc osiemdziesiąt na tysiąc osiemdziesiąt. Także spośród tych rozdzielczości możemy sobie coś wybrać. Także możemy sobie stworzyć właśnie okładkę Facebooka, czyli tak zwany Facebook Cover. Zróbmy sobie może, wybierzmy sobie ten projekt. Zaznaczyłam go. Tutaj sobie wpiszemy okładka F B. Ważne jest tutaj, że na razie tło będziemy mieć przeźroczyste. No i mamy sobie okładkę Facebooka. Co możemy tutaj dalej zrobić? Z lewej strony mamy panel narzędzi. Na samym dole wybieramy sobie zdjęcie, które będzie jako baza, czyli przeglądaj. Wchodzimy tutaj sobie do swojego folderu. Dajmy na to, że ja tu jakieś zdjęcia mam. Wybierzmy sobie jakieś zdjęcie przykładowe. Dodajemy go do bieżącego projektu. OK. No i tutaj jest moje zdjęcie. Czegoś oczywiście będzie brakowało, jakichś fajnych napisów. Także wchodzimy sobie na tekst. Możemy jeszcze się pobawić wcześniej jakimś efektem. Troszeczkę zrobić coś z tym zdjęciem, jeszcze się właśnie jeszcze troszkę go poprawiać. No, zobaczycie, czy nam to się będzie podobało. Także tutaj możemy sobie użyć wszelkich rodzajów filtrów. Ten wygląda fajnie. Dajemy zastosuj.
Sprawdźmy, co jeszcze można. Można dostosować poprzez światło, nasycenie kolorów, ale nie będziemy tutaj rozjaśniać, dlatego że zdjęcie jest już wystarczająco jasne. Tutaj są jeszcze efekty. Na razie nie będziemy z nich korzystać, bo będziemy chcieli do, dołożyć po prostu napis. No i tutaj mamy możliwości dołożenia napisu. A tutaj wybieramy sobie tekst. Niech to będzie tutaj cokolwiek. OK. Oczywiście zmieniamy sobie czcionkę. Dostosowujemy pod jakąś naszą ulubioną czcionkę. Jeżeli mamy już jakąś czcionkę swojej marki, to w tym programie można ją dodać, ale tylko w pakiecie premium. Możemy użyć jakiejś czcionki, której z reguły używamy też w innych programach, na przykład w Canvie. No ale tutaj akurat jest bardzo dużo różnych czcionek, które nie występują w Canvie. Jeżeli mamy jakąś czcionkę, no to możemy jej tutaj na, możemy ją tutaj na tej liście poszukać. Ja zobaczę, czy jest tutaj jedna z popularnych czcionek, które używam, ale widzę, że nie mam. A wybierzmy jakąś inną. Teraz tak, i dostosowujemy sobie ten napis pod nasze zdjęcie. Chcemy, żeby to było całkiem na dole. Musimy zmienić rozmiar. Możemy tutaj po prostu na rozmiarze przesuwamy sobie suwakiem. No i mamy coś takiego. Możemy sobie dodać kolejny napis, na przykład coś takiego. Możemy sobie oczywiście zmienić kolor tego napisu. Tutaj wybieramy sobie kolory. Możemy sobie kolor tutaj wybrać. Możemy sobie wybrać z próbnika kolor, czyli zaznaczyć sobie kolor na zdjęciu. Wtedy nam się zrobi dokładnie taki, jak wybierzemy sobie ze zdjęcia. Tu jest taka, takie narzędzie do tego.
Możemy sobie troszkę przyciemnić. No, na razie wygląda to tak. To jest takie na początek proste czynności, które możecie zrobić w tym programie. Czyli zmieniliśmy filtr, dodaliśmy dwa napisy. Teraz zapisujemy. Zapisujemy sobie jako P N G i pobieramy. To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli macie pytania, w następnych filmach będą trudniejsze rzeczy i to było na początek, żeby się oswoić z programem. To dzięki.